Dzień dobry, Krzysztof Sadowski, Merlo Polska. Zaprezentujemy dzisiaj ładowarkę teleskopową Merlo Multifarmer czterdzieści kropka siedem C S. Jest to połączenie ładowarki teleskopowej i ciągnika rolniczego, ponieważ maszyna wyposażona jest w T U Z oraz W O M, czyli wałek odbioru mocy. Na początek kilka informacji o firmie Merlo i jej historii. Jesteśmy włoskim producentem i jednym z największych producentów ładowarek teleskopowych na świecie. Maszyny tego typu produkujemy od ponad trzydziestu pięciu lat, a typu Multifarmer od dziewięćdziesiątego, od dziewięćdziesiątego szóstego roku, czyli ponad dwudziestoletnim doświadczeniem. Kilka słów na temat dokładnej nazwy maszyny. M F, czyli Multifarmer czterdzieści kropka siedem, czyli cztery tony udźwigu, siedem metrów wysokości podnoszenia, C S Cab Suspension, czyli amortyzowana kabina. Jesteśmy producentem ładowarek teleskopowych, to znaczy, że w dziewięćdziesięciu trzech procentach ładowarka jest wyprodukowana w tej samej fabryce w północnych Włoszech. Rama, teleskop, mosty, kabina, a nawet plastiki są produkowane w tym samym miejscu. Maszyna charakteryzuje się przeciwwagą w formie grubego, pełnego siedmiocentymetrowego prętu umiejscowionego na środku maszyny. Z jednej strony przeciwwaga pod kabiną, a druga wokół silnika. W ładowarce zastosowane są mosty produkcji Merlo, które wyposażone są w hamulce suche tarczowe. Dzięki nim jesteśmy w stanie wyhamować maszynę razem z przyczepą naprawdę dużych prędkości. Duży prześwit plus w pełni zabezpieczona rama pozwala na pracę w naprawdę ciężkich warunkach. Mosty przedni i tylny są wahliwe, czyli przy pracy jako ładowarka teleskopowa blokujemy przedni most, a przy pracy jako ciągnik rolniczy blokowany jest tylny most. Ładowarka w standardzie wyposażona jest w poziomowanie ramy za pomocą tego typu siłownika. Na nierównym terenie wypoziomujemy ramę, dzięki czemu możemy podnosić ładunki na duże wysokości.
W ładowarce teleskopowej Merlo Multifarmer czterdzieści kropka siedem zastosowano ramię dwusekcyjne, gdzie wysuwa się jedna sekcja i podnosi na prawie siedem metrów. W modelu Multifarmer czterdzieści kropka dziewięć mamy dodatkową sekcję, dzięki czemu jesteśmy w stanie podnieść na prawie dziewięć metrów. Teleskop charakteryzuje się tym, że wszystkie elementy w nim są schowane w środku. I siłowniki, i przewody hydrauliczne, przewody elektryczne, wszystko jest schowane w środku, dzięki czemu jest to zabezpieczone przed uszkodzeniami mechanicznymi. W razie potrzeby serwisowej, jest to patent Merlo, jesteśmy, cały, jesteśmy w stanie cały teleskop wyciągnąć z tyłu, dzięki czemu będziemy mieli łatwy dostęp serwisowy. Ponieważ wszystkie elementy teleskopu są schowane w środku, w razie problemów, Merlo opatentowało tą kwestię, mamy możliwość zdemontować blachę stąd, cztery śruby i cały teleskop wyjeżdża nam na zewnątrz, gdzie mamy bardzo łatwy dostęp do siłownika i wszystkich przewodów hydraulicznych czy elektrycznych. Co do elementów znajdujących się z przodu maszyny, to w standardzie mamy parę hydrauliki do obsługi osprzętu. Następnie ten element odpowiedzialny jest za automatyczne rozpoznawanie osprzętu. Tutaj znajduje się automat-, hydrauliczna blokada osprzętu, która jest również w standardzie. A tutaj mamy duży siłownik hydrauliczny, dzięki któremu mamy dużą siłę odspajania łyżki, która pozwoli nam na pracę w ziemi czy z dużą łyżką wypełnioną zbożem. W maszynie Merlo Multifarmer zastosowano silnik Deutza o pojem-, czterocylindrowy o pojemności cztery przecinek jeden litra i mocy stu pięćdziesięciu sześciu koni. Aby spełniać najnowsze normy emisji spalin, mamy filtr cząstek stałych D P F. Cały silnik umiejscowiony jest równolegle do ramy po to, żeby zapewnić bardzo łatwy dostęp serwisowy. Choćby tu mamy filtry, e, hydrauliczne, paliwa hydrauliczne, a tu mamy umiejscowiony filtr powietrza. Maszyna jest wyposażona w dwa układy hydrauliczne. Jeden odpowiedzialny jest za napęd, Napędzany jest pompą wielotłoczkową z osobną chłodnicą tylko i wyłącznie oleju od napędu i z osobnym zbiornikiem. To jest osobny układ hydrauliczny. Drugi układ odpowiedzialny za podnoszenie i wysuwanie teleskopu, napędzany również pompą wielotłoczkową o wydajności stu pięćdziesięciu dwóch litrów na minutę. Razem z rozdzielaczem Flow Sharing pozwala na wykonywanie kilku ruchów jednocześnie teleskopu. Maszyna standardowo z tyłu wyposażona jest w trzypunktowy układ zawieszenia o udźwigu siedmiu ton, wałek odbioru mocy o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych, napędzanych mechanicznie bezpośrednio z silnika, w cztery pary hydrauliki napędzane pompą wielotłoczkową. Jako opcja mogą być hamulce pneumatyczne do przyczepy, jako opcja również drabinka wielopozycyjna do zaczepu automatycznego, półautomatycznego, również wyposażona w piton. Całość T U S jest sterowany z kabiny za pomocą E H R. Jako opcję możemy zastosować w maszynie układ centralnego smarowania firmy Groeneveld. Pozwala nam to na zautomatyzowanie procesu smarowania kalamitek i przedłuża żywotność maszyny. Zastosowana w ładowarce bezstopniowa skrzynia biegów Merlo C V-Tronic pozwoli, pozwala rozpędzać się maszynie do czterdziestu kilometrów na godzinę. Na pierwszym biegu, tak zwany żółw, do piętnastu, następnie drugi bieg piętnaście czterdzieści lub trzeci tryb pracy pozwalający na automatyczną zmianę biegów zależnie od obciążenia. Standardowym wyposażeniem ładowarki teleskopowej Merlo Multifarmer jest system M C D C. Jego funkcje przedstawione są na wyświetlaczu znajdującym się w kabinie. Po pierwsze, system automatycznie rozpoznaje osprzęt, który znajduje się na maszynie i dostosowuje s-, e, jego obciążenie. Po drugie, na bieżąco po-, na wykresie pokazywane jest obciążenie maszyny. Po trze-, trzecią trybem jest wbudowana waga pozwalająca na ważenie materiału znajdującego się w łyżce, czy na widłach, czy na innym osprzęcie. Może, mamy możliwość ważenia do dwudziestu razy i system automatycznie sumuje zważony materiał.
Nowa, amortyzowana kabina zastosowana w Merlo Multifarmer ma metr szerokości, jest w pełni przeszklona, co daje świetną widoczność również przez prawe ramię, a zastosowane w niej materiały i jej hermetyczność pozwalają na komfortowe warunki pracy.